Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym odpowiem na Wasze pytania, które pojawiły się pod filmikiem, w którym opowiadałam Wam, dlaczego wysypuje nas po niektórych kosmetykach i jak sobie z tym radzić. I na wszystkie komentarze starałam się właśnie odpowiadać na bieżąco pod tamtym filmikiem, jednak wiem, że no jest to dosyć ważna kwestia, bo czuję właśnie, że nie, nie powiedziałam o tym w tamtym filmiku i nie chcę zostać po prostu źle zrozumiana, bo uważam, że tamten filmik jest bardzo ważny, ale po prostu chcę właśnie to wyjaśnić. A mianowicie w tym filmiku powiem Wam, po jakich kosmetykach może nas wysypać i to jest w porządku, a po jakich może nas wysypać i już nie jest w porządku, jak gdyby a, to ten wysyp po prostu nie minie. I w poprzednim filmiku mówiłam głównie tutaj o produktach a, z kwasami, a, z retinoidami zewnętrznymi, z m, jakimiś takimi a, mocnymi składnikami, a, na przykład produkty też, które dostajemy przepisane przez dermatologa, które właśnie no, no mają takie składniki mocno działające na trądzik, na przebarwienia, y, które mogą podrażnić naszą skórę. Y, głównie właśnie o takich produktach mówiłam, ale pojawiło się sporo komentarzy, y, właśnie dużo z Was obserwuje taki wysyp, y, ale po innych produktach, na przykład. I tutaj właśnie um, chcę poruszyć tę kwestię, żeby rozdzielić, no, są produkty takie mocno działające, drażniące naszą skórę i ten wysyp jest nieco inny właśnie. To jest taki wysyp, który nam się pojawia po podrażnieniu skóry, czyli jak gdyby te kwasy, te, te inne mocno działające składniki podrażniają naszą skórę i przez to właśnie obserwujemy na swojej twarzy wysyp pryszczy, ale są też takie składniki, które po prostu zapychają naszą skórę i też na ten temat był w ogóle oddzielny wpis na moim blogu, poświęciłam sporo właśnie czasu na, na przygotowanie dla Was materiału, więc to dam Wam linki po prostu na dole, jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, właśnie jakie składniki kosmetyków mogą działać komedogennie, mogą właśnie nas zapychać nasze pory, no to to wszystko będzie na dole. Um, I tutaj no, wymienię Wam na przykład przykła- przykłady po prostu, um, bo też tutaj pytaliście się na przykład o podkłady, że obserwujecie właśnie wysyp po um, zastosowaniu nowego podkładu. No i tutaj już zazwyczaj, jeśli obserwujemy taki wysyp po podkładzie, czy po jakimś tłustym kremie, czy, czy innym produkcie właśnie takim do, do twarzy, no to ale który jak gdyby nie ma mocnego działania, tylko głównie właśnie jest, nie wiem, nawilżający, czy, czy kryjący, czy matujący, a, ale nie ma na celu leczyć naszego trądziku, czy, czy leczyć przebarwień, blizn. No to w takim wypadku zazwyczaj to jest tak, że on może zawierać składniki komedogenne, Um, na przykład na mnie y, tak działają silikony i wiem, że na, tak jak w poprzednim filmiku mówiłam o tym, że na inne osoby silikony bardzo dobrze działają, a chronią skórę przed czynnikami zewnętrznymi i ogólnie no, wygładzają skórę i po prostu jest super, to właśnie na mnie działają silikony w ten sposób, że zapychają moje pory. Moja skóra no, nie toleruje silikonów. Nie tylko właśnie w podkładach do twarzy, ponieważ nie, większość drogeryjnych podkładów lubi mnie zapychać i wiem, że też dużą część osób zapychają, ponieważ to nie są tylko te silikony, ale też są a, mnóstwo chemicznych składników, a mnóstwo też konserwantów, po prostu takie pod-, podkłady z drogerii, a takie, no, no wiecie, takie tańsze w szczególności, one zawierają dużo składników, które no, mogą zapychać naszą skórę, więc to nie są tylko te silikony, ale też inne składniki. Ale mnie też no, zapychały właśnie silikony w takich, bym powiedziała, że nawet naturalnych kremach do twarzy, więc tutaj muszę być ostrożna. A kolejna rzecz, no to na przykład parafina i parafina, czy, czy olej mineralny, czy parafinum liquidum, to jest właśnie wszystko, ma, ma różne nazwy, to jest jedna rzecz. Też można zapychać, jest po prostu taki jak gdyby tańszy olej, a, który no jest stosowany w kosmetykach, ponieważ no, firmom się opłaca, ale niestety on no, nasze właśnie pory może zapychać, więc na to warto zwrócić uwagę. Na przykład bardzo popularna maść z witaminą A. Jeśli jej składu jeszcze nie zmienili, no to właśnie ona tą parafinę ma i wiem, że dużo osób nakłada ten krem na twarz, no i osoby właśnie z taką bardziej wrażliwą skórą, skłonną do zapychania, no niestety, ale obserwują właśnie zapchanie swojej skóry i właśnie wysyp wyprysków po tym, po tej maści właściwie. Czy też są też um, kremy do twarzy, które właśnie e, zawierają różne składniki, nawet nie tylko, też gliceryna, niektóre, może, niektóre osoby może właśnie mm, zapychać. I też chcę tutaj zaznaczyć, że to zależy też od ilości danego składnika i są osoby, które na przykład po jednym produkcie z gliceryną wszystko w porządku, też niektóre te żele aloesowe zawierają właśnie glicerynę i, i wiem, że niektóre osoby są zadowolone, ale gdy użyją innego na przykład kremu z gliceryną i jeszcze tam innymi składnikami, czy nie wiem, większą ilością gliceryny, no to niestety, ale obserwują właśnie wysyp. Więc też zwracajcie uwagę na to, że a, są różne produkty z różną ilością danego y, składnika w składzie y, i, i to też zależy od naszej skóry. Każda skóra jest inna, musicie zaobserwować na sobie, czy, czy właśnie jaka ilość danego składnika może nam zaszkodzić, jaka ilość jest w porządku. Tak więc na to warto zwrócić uwagę też, a inne takie składniki, które mm, mogą właśnie powodować wypryski, to są na przykład różne chemiczne składniki, a, czy nawet konserwanty.
na które po prostu niektóre osoby są uczulone, czy mają bardziej wrażliwą skórę na, na tego a, typu składniki. I też chciałabym poruszyć jeszcze jedną kwestię, ponieważ właśnie widziałam, że y, pojawiło się pytanie mm, właśnie dotyczące S L S w kosmetykach. On, ten, ten składnik jest głównie właśnie zawarty w a, płynach do mycia twarzy, w żelach do mycia twarzy. Y, I w moim przypadku za każdym razem, gdy ja właśnie stosowałam taki mocniej działający żel do twarzy, to ja właśnie też zauważyłam wysyp i yy, dlatego ja po prostu odstawiłam właśnie wszystkie takie mocno, mocno myjące, mocno ściągające skórę, po prostu płyny do mycia twarzy. Yy, u mnie się one nie sprawdzały i dlatego to też, no, to też nie jest składnik, który jak gdyby zapycha naszą skórę, ale on w ten sposób podrażnia ją, że nasza skóra nie jest w stanie się do tego przyzwyczaić. I, nie, i wiem, że niektóre osoby są w stanie przyzwyczaić się do tego składnika w produktach myjących, ale wiem, że też niektóre osoby nie są w stanie przyzwyczaić się do, do tego składnika. Dlatego ja bym, no, ja bym tutaj nakłaniała osoby do odstawienia takiego mocnego żelu do mycia twarzy. Odpowiednikiem są no, żele po prostu z łagodniejszym składem, które nie zawierają S L S. Ja nawet tutaj polecam Wam płyn do higieny intymnej bez S L S, na przykład z Rossmanna, Facel. Jest też dużo innych płynów właśnie do higieny intymnej, które nie zawierają S L S, ponieważ no, z natury one muszą być łagodne, ale nadal no, y, działają intensywnie, ale nie w taki sposób, że wysuszają skórę, więc dlatego ja bardzo lubię higienę do, do um, higieny, płyny do higieny intymnej, które właśnie a, używam do mycia twarzy. Tak więc y, zwróćcie na to uwagę, ponieważ są to składniki właśnie, są, są też takie składniki, które a, działają drażniąco na skórę, ale do których nasza skóra nie jest w stanie się przyzwyczaić, one nie zapychają porów, ale po prostu ją podrażniają. Do tej notki, w której pisałam o takich produktach, o takich składnikach, które mogą właśnie powodować problemy, dam Wam to, to wszystko na dole, jeśli jesteście zainteresowani, ale zwracajcie na to uwagę, ponieważ po takich produktach ten wysyp nie minie. On po prostu jak gdyby te pory będą zapychane cały czas i no nadal będą pojawiały się wypryski i dlatego też będziecie, są, jest, są różne rodzaje trądziku i są właśnie, jest rodzaj trądziku, który jak gdyby właśnie jest spowodowany a zapychaniem porów. Osoby, które właśnie są wrażliwe na składniki kosmetyków i stosują kosmetyki, nawet nie muszą stosować sporo kosmetyków, wystarczy jeden krem. Też ja używałam wcześniej takiego, moja dermatolog mi poleciła taki krem nawilżający, który właśnie mm, używałam go sumiennie, on bardzo dobrze nawilżał moją skórę. Okazało się, że zawierał składnik, yy, który jak gdyby blokował właśnie yy, pory mojej skóry i powodował, że ona była zapchana. Ja nie stosowałam żadnych podkładów wtedy, tylko ten jeden krem i moja skóra wyglądała tragicznie. Yy, a to był krem polecany przez dermatologa. Yy, wydawał się naprawdę świetny, cały skład miał idealny, tylko na jeden składnik powodował, że właśnie moja skóra była no, zapychana regularnie. Dlatego zwracajcie na to uwagę i Dlatego ja wcześniej w jednym właśnie filmiku wspominałam o tym, że ja odstawiłam kompletnie wszystkie kosmetyki, nawet te, które wydawały mi się w porządku i dzięki temu a, rozpoznałam, co powoduje właśnie problemy na mojej skórze. Dlatego zwróćcie na to uwagę yy, i tutaj, no, tak jak mówiłam, cierpliwość jest wskazana tylko przy produktach, które mają na celu właśnie takie głębsze działanie. A nasza skóra musi się do nich przyzwyczaić. Yy, I są to na przykład właśnie kwasy, ale, ale tutaj jeśli chodzi o podkłady, czy takie natłuszczające maści, czy, czy kremy, no to tutaj to już nie powinno być. Nie powinno być takiego wysypu widocznego. Jeśli on trwa, nie wiem, zdarzy się, że na przykład, nie wiem, ten wysyp trwa, nie wiem, jeden, dwa dni, no to jest w porządku. To też może być tak, że jak gdyby jest inne czynniki wpłynęły na to, że właśnie ten wysyp się pojawił, bo mimo, że właśnie zaczęliście stosować ten krem, to mogło być jeszcze wiele innych czynników, na przykład nie wypiliście dostatecznej ilości wody tego dnia i po prostu a, zamiast usunąć toksyny przez układ pokarmowy, to po prostu Wam wyszło to przez skórę. To też się zdarza. Czy na przykład, nie wiem, zjedliście tego dnia coś, co właśnie Wam, was, wam zaszkodziło, a czy nie wiem, tego dnia jakiś, a, jakieś czynniki zewnętrzne spowodowały właśnie to, że Was wysypało, więc też zwróćcie na to uwagę, że to nie zawsze musi być a jakiś produkt kosmetyczny, który właśnie spowodował wysyp, pomimo że zaczęliście go stosować właśnie w tym, w tym czasie. A, ale zazwyczaj jeśli no, wysyp trwa dłużej niż tydzień, niż dwa tygodnie od rozpoczęcia właśnie stosowania jakiegoś produktu, no i nie jest to produkt drażniący, powinien być to produkt po prostu, nie wiem, kryjący jak podkład czy, czy nawilżający, no to tutaj może być właśnie problem, że, że to jest, a ma, zawiera po prostu jakiś składnik, który zapycha pory, a nie jest to coś, co po prostu jak gdyby wasza skóra się przyzwyczai. To nie jest tak, że <laughs> wasze pory się przyzwyczają do składnika, który je zapycha. No nie, to tak nie będzie działało. Dlatego to chciałam wyjaśnić, jak gdyby, bo, bo właśnie zauważyłam, że w komentarzach pojawiły się takie no, no nieścisłości i faktycznie no, nie dopowiedziałam dokładnie, że tutaj no, nie mówię o produktach właśnie typu podkłady, czy kremy, czy maści, tylko mówię głównie o y, produktach typu kwasy, typu e, inne kremy takie y, działające na trądzik, czy na przebarwienia, które mocno działają, a jakieś maści robione przez y, dermatologa, na które też bym starała się uważać, ponieważ niektóre te maści właśnie apteczne też zawierają na przykład y, olej parafinowy, czy, czy inne składniki, które mogą Was zapychać, więc oprócz tego, że mogą one właśnie jak gdyby działać na przebarwienia, na trądzik, to przy okazji mogą zatykać, zatykać pory. A to też na to bym zwróciła uwagę, właśnie czytajcie składy koniecznie, ponieważ no też może się zdarzyć, że, że, skład, że jakiś krem będzie działał dobrze i jednocześnie źle na naszą skórę, więc na, na to warto zwracać uwagę. Ale jeśli widzę, że jakiś a, krem no nie zawiera, nie zawiera składników, które mogą mnie zapychać, a widzę wysyp po nim, to, to, to możliwe, że właśnie on zawiera składnik drażniący, do którego moja skóra może się przyzwyczaić, ale może też się nie przyzwyczaić. Jeśli się nie przyzwyczai, to odstawiam taki krem czy, czy produkt po prostu. Okej.
Myślę, że już rozwinęłam ten temat i odpowiedziałam na pytanie, które się pojawiło pod tamtym filmikiem, więc nieco wyjaśniłam tę kwestię. A jeśli macie jakieś pytania, czy, czy też chcecie podzielić się swoimi wrażeniami, doświadczeniami z zastosowaniem takich kosmetyków i co Wam pomogło właśnie na, na jak gdyby pozbycie się tego, czy złagodzenie po prostu jak gdyby skutków takiego wysypu, to koniecznie się dzielcie swoimi sposobami w komentarzach. Na pewno to będzie pomocne dla, dla wielu osób, które oglądają ten filmik. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa! Jakimś kosmetyku nas wysypuje nie oznacza, że ten kosmetyk jest zły, a ponieważ no różnie to bywa z kosmetykami i czasami właśnie faktycznie musi być ten okres gorszy, wiecie, skóra będzie po prostu wyglądała tragicznie.